Cześć i to, co widzicie po tytule, to nie jest clickbait. Dzisiaj postaram się wbić Mastera na rankedzie dla widza. Jak widzicie, ma prawie 6000 trójek i jest to mega ciężkie zadanie, ponieważ mieliśmy bardzo dużo losów. Teraz w końcu się odkuwamy. Dzięki wielkie tutaj Oskar za pomoc, gra naprawdę dobrze. Wcześniej patrzcie, 4 losy z rzędu i widz stracił ponad 500 pucharków. I w ogóle napiszcie w komentarzu, jaką ligę macie na koniec sezonu, ponieważ dzisiaj, jak to nagrywam, się kończy sezon. A jak już się skończy, to możecie napisać, jaką mieliście, bo jestem ciekawy, ile osób wbiło Mastera, ponieważ w Polsce ma mega dużo. Ja jestem na miejscu 300. Szczerze myślałem, że jestem dalej, a punktów mam aktualnie 5300. Widz ma teraz 8860, więc co, zaczynamy już pierwszą gierkę i mam nadzieję, że w końcu uda się to wbić. Jest to mega ciężkie zadanie. Dobra, pierwszy mecz. Ja wziąłem tutaj Colta. Mam jeszcze Nitę i Spike'a i w enemy jest Grom, dlatego tutaj właśnie wziąłem Colta, ale może jest taki problem, że mają Tarę, nie? Chociaż nasza Nita powinna to w miarę skontrować, a już nie chcę przegrywać, ponieważ przegraliśmy wcześniej dość sporo i naprawdę zajmuje to sporo czasu. Okej, wykierowanie Mastera, widzowie, jest prawie tak ciężkie jak 3 piątki, nie? Aktualnie wbić 3 piątkę też jest masakra, bo ostatnio wbijałem i było multum losów, więc na razie nie wbijam rank. Okej, rozwalę mu lewo i o, nasz widz powinien trafić, bardzo ładnie widz. Dobra, w 30 sekund udało się trafić bramkę, więc spoko. Wydaje mi się, że właśnie brakują nam jeszcze dwa mecze. Brakuje 140 punktów, to zależy, jakiego plusa da, bo wydaje mi się, że może dać plus 140, ale jest właśnie mała szansa na to, bo zwykle daje tak plus 70, 80. No i ta żaba idzie tutaj. No niestety 500 HP, widz też padł. Został tylko Oskar, ale Oskar mega dobrze gra, więc takim mate'em da radę tutaj raczej wykierować. Zabił jeszcze Groma, więc wydaje mi się, że wszyscy padli. Zaraz mam hyperkę. Okej, to zniszczę te murki, bo tu kampi Tatara. Postaram się bardziej skupić. No nie, widz musi mi pomóc. No właśnie, nie, to jest gol, to jest gol. No niestety. Możemy ten mecz przegrać, ponieważ żaba ma hyperkę, ale Oskar i nasz widz też mają hyperkę. Okej, tutaj się trochę zagadałem, ale muszę teraz trafić bardzo ładnie. Zagadałem się za bardzo i przez to trochę zintowałem, ale Oskar bardzo ładnie. Tutaj jeszcze lekki troll, ale okej, spoko. Chwilę poczekał, więc nice. Jeden mecz. Jeden mecz. Tutaj nie mam modyfikatorów. Myślałem, że są te krzaki na środku. A tak średnio właśnie te krzaki lubię, potem tam kampią enemy i nie da się nic zrobić, nie? Nie da się totalnie wejść właśnie na ich stronę. Dobra, Tara już rzuciła gadżet, mega szybko. Ja pilnuję, czy Bas nie wejdzie. Nice, dobra, mogę teraz wlecieć i jakby ten widz nam podał. Okej, teraz zniszczę te murki, bo to nawet nie ma co tu być. Nice, śpi. Teraz, czy on zabije tego? Nie, chyba nie. Muszę uważać, bo znowu hakiem poleci. Dobra, on ma 0, to raczej nie wleci. Okej. Widz musi go tutaj fokusować, nie? Bo robić takie carry czasami to nie jest łatwo, ale... Dobra, ja padnę, ale może będzie gol. Nie, nie będzie. Muszę te murki tam zniszczyć na górze, bo inaczej tego raczej nie wygramy. Chyba że Oskar naładuje niedźwiedzia, nie? On wydaje mi się, że właśnie ma hyperkę do tej nity. O nie!
No nie, ja tak średnio też lubię grać Coltem na trójkach, ale Buzz padnie ładnie. Tara jeszcze żyje, więc dam jej ulta. No niestety, zostałem zabity, trochę zepsułem, ale ma już misia na szczęście. Tara pewnie się tutaj już czai, żeby tylko wejść, ale Tara chyba nie ma jeszcze ulta, wydaje mi się, więc jak nie ma, to spoko. Dobra, już ma. No nie, i Buzz użył hyperka, ale okej, nie ma pula, więc śpi. Bardzo ładnie, teraz tutaj dodge zrobimy. Nie wiem gdzie. Dobra, tutaj trochę zepsułem na tą Tarę, ale to nic. Dobra, on zultował, nice. No niestety. Będzie ciężko to wygrać, nie mam też ciężko tym Coltem, ponieważ mnie trochę kontruje ta Tara z Buzzem, ale okej. Muszę tutaj bardziej trafiać, bardziej się może trochę skupić, a mniej mówić. Ale okej, Tara już dostała. O nie. No niestety, widza nam porobili. Ale okej, została jeszcze minuta, więc można to jak najbardziej odrobić. Mamy wszyscy hypercharge. Wow, no to to już powinno być po nich. Okej. No nie, widz się wyłożył, najgorzej. Podam może do Oscara. Tylko że okej, on chyba zabije, czy nie zabije? Nie chyba. No niestety, ten draft wydaje mi się, że właśnie przegramy. Będzie 1-1 raczej. Więc no tak średnio jak na razie. Ten grom jest strasznie irytujący, nie? Stoi i strzela i tylko tyle. Okej, jakby teraz. No to będzie gol. No, niestety. Trafili nam bramkę. Mam nadzieję, że teraz uda się coś tutaj zrobić. Bo niestety poprzedni mecz przegraliśmy, nie? Więc tutaj może bardziej się po prostu skupię. No nie, ja też nie mogę trafić z tego Colta trochę najgorzej. Dobra, ale chociaż zabiłem. No Coltem tak średnio lubię na trójkach grać, nie? Coltem akurat tak średnio. Jeszcze gram tym Star Powerem, przez który mam większy zasięg i mnie tutaj Buzz dobił. Okej, ale na razie za dobrze to nie wygląda, szczerze mówiąc. Okej, dobra, Tara dostała. Mega mocno. Nice. Nice, dobra, jeszcze mamy szansę to wygrać. Teraz się tu bardziej skupiłem. Nie wiem, czy lekkiego delayu nie ma w tej rundzie, ale okej, na razie jest spoko, ponieważ mamy kontrolę. Więc okej, on mi poda piłkę, nice. Oskar ma hyperkę, wygląda to na razie mega git. Mega dobry misiek, bo ten Buzz przez to nie wleci tam, nice. Ładnie zagrał, tylko jest taki problem, że Oskar ma teraz 0 do misia, nie? Ma 0 do misia, ale ogólnie jest nawet szansa, że da plus 140, bo z tego co widzę, oni nawet ogarniają. Tak, jest delay. Dlatego tak nie mogłem trafić z tego Colta. Mam straszny delay. Jest szansa na wydefienie. Dobra, zepsuł ten Buzz, nice. Tam gadżet. No, sam opóźnienie strzału. Nie wiem, czy to właśnie nie są ludzie z innego regionu generalnie, nie? Została jedynie minuta. Więc musimy teraz ich przetrzymać. Okej, nice, uniki. Dobra, jest delay, ale chociaż mogę tu jakoś movementować. Może jeszcze tutaj rozwalę te murki. Nice, ma niedźwiedzia, tylko tutaj pomóc. Nice, uniknął. Dobra, tylko teraz tego Buzza i tu raczej będą już useless, dead. No straszny jest delay, nie wiem, czy to jest mój internet, czy od czego, ale okej, chyba trafię. Dobra, poszło z strasznym opóźnieniem, ale nice. Udało się wygrać i uwaga, czy teraz będzie master, czy dopiero po kolejnej? Wydaje mi się, że nie dam mu teraz aż tak dużego plusa. 31 i...
Nie ma, więc został last. Dobra, mamy chyba lasta o mastera dla widza na rankedzie, ale teraz jest taki problem, że jest Bibi, nie? I ta Bibi jak się dorwie nam do sejfu, to za ciekawie nie będzie, ale z tego co widzę za dobrego movementu to chłopak nie ma, ale nie ma w sumie tak tego zdodżować nawet zbytnio. Nice, nie zdążył na szczęście użyć bańki. Mamy fajny komp, ponieważ mamy Komara, a Komar jest naprawdę spoko. Angelo, dobra, Oskar tu już napada, więc na razie wygląda to mega spoko. Coraz bliżej właśnie mastera dla niego. Okej, można by tą Bibi sfokusować. Zabije czy nie zabije? Chyba nie zabije. Dobra, dostał, więc raczej tam już się uda. Okej, Baronem jest tak, że można trafiać każdy strzał, jak się dobrze strzela. Jeszcze tutaj uleczę Oskara. On ma zaraz hyperkę, nie? Mega szybko naładował drugiego ulta, więc spoko. O tyle dobrze. Okej, sfokusuję tą Piper, śpi. No, wcześniej był jakiś delay, nie? Być może dało właśnie ludzi z innego regionu. Nie wiem dlaczego, nie wiem od czego to też zależy. No ale czasami tak jest. Teraz to już nie ma delayu, tylko trafiam praktycznie każdy strzał, nie? Oskar zmisował ulta w safe, to ciekawe, ale okej, skończymy to raczej teraz albo zaraz. Ładny heal. Więc teraz jeden ult od Colette tak naprawdę nam wystarczy, jeszcze my trochę pomożemy i uda się zbić. Dobra, Bibi na nas leci. Tylko kurde, on stoi przede mną, więc nie dam rady go uleczyć. 15%. No, ta Piper se sama murki rozwaliła już, nie? Więc dobra, coraz bliżej o mastera dla widza. Mega ciężkie zadanie, nie? Jak były te 4 losy, to już chciałem się trochę poddać. Ale widzowie, my się nie poddajemy, walczymy do końca. I został last. Mam nadzieję, nie wiem ile on ma teraz punktów, ale napisał, że last, więc okej. Mają nawet dobry komp, jakby ta Bibi napadała, to by coś mogli zrobić, ale ta Colette jest dla nich problemem u nas, nie? Colette to jest mega dobry pik i Komar. Jeszcze ja mogę leczyć, więc teraz, no, zdraftowaliśmy ich. Lepszy draft wzięliśmy, więc spoko. Dobra, tutaj kampi ten, ale jeszcze możemy to wciąż przegrać, nie? Teraz jest taki problem, że mają kontrolę, ale udało mi się trafić tą Bibi. Dobra, chłop dostaje wszystkim w tych krzakach. Patrzcie to, wszystko dostał. Dobra, nasz widz padł, ale okej, to nic. Ja tutaj może się skupię na tym kruku. Nie wiem, czemu ten kruk w ogóle bije. Chłop zrobił 10%, nie bijąc ciągle. My jeszcze nic, ale to zaraz pójdzie do że musieliśmy się nafidować. Dobra, dam heala, dobry heal, bardzo dobry. Dobra, chyba trafiłem. Nie, Piper nie dostała, okej, dobra, niech on się fiduje. I można to zbijać, nie? Bo gramy na szczęście na randomy. Mogę nawet napadać ten safe. O, chłop zmisnął. Dobra, raczej się go tutaj zabić nie uda, ale okej, to nic. Chociaż... Nie, nie dostanie. Dobra, robię damage. Piper musi mnie defić. Chłop zginie, nice. Może jeszcze nawet uda mi się tą Bibi zabić. Nie, okej, ma lowa. 700 HP jej zostało, dobra, spoko. Nasz Angelo ładnie zabił. Dobra, coraz bliżej Mastera. Mega ciężkie zadanie. Wydaje mi się, że na... O, Bibi jednak wyszła z mida. Myślałem, że tam nikogo nie ma. W ogóle gramy tą modyfikację, że krzaki rosną cały czas podczas meczu, nie? A te krzaki rosną głównie na midzie, a tam już są krzaki, więc trochę zabawnie.
No i możemy to przegrać. Colette na szczęście ma hyperkę. Damy mu heala, 3 strzały, bo się trochę mniej leczył, bo kruk go uderzył. Okej, musimy tą Bibi sfokusować, bo gdzieś kampi. On dostał? Dobra, oni dostają w krzakach wszystkim. No to nieźle. O nie. Dobra, zostawiam go, ale pójdzie nam teraz save. O Jezu, patrzcie to, 30%. Więc ten mecz możemy przegrać, ale okej, Oskar ma ulta, jak dobrze wleci, bardzo dobry wjazd. Tą Piper bym zabił. Dobra, Kruk nam bije, ale Kruk nie ma aż takiego damage'u. Nice, chyba udało się wbić Mastera dla widza. 7-3. Widz, jakie statystyki. <laughs> Nie spodziewałem się. Dobra, Komar to jest taka OP postać. Uwaga, plus 47. Więc wydaje mi się, że to był last. Jest, Master. Pierwszy raz widz zrobił Mastera. Miał 1300 w ogóle meczy na duo i solo. I udało się wykierować, więc co? Ja się z wami żegnam. W końcu to jakoś ruszyło. Mega dużo winów. Dzięki, Oskar, za pomoc, bo wcześniej szło tak średnio. 4 losy z rzędu, nie? Masakra. Więc co, napiszcie, jaką ligę mieliście w tym sezonie, bo nie wiem jeszcze, kiedy wrzucę ten odcinek. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemka.